Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Krótki filmik z ogrodu, co kwitnie, co będzie kwitło, a co mimo to, że nie kwitnie, pięknie się prezentuje. Tutaj mamy krzewuszkę czerwoną, która będzie do mocnego przecięcia. Tam jest piękna azalia. Tutaj mamy buk prześliczny. Mimo to, że nie kwitnie, ale jest ogromny, rozłożysty. Bardzo fajnie się prezentuje. Idziemy z drugiej strony tego buku. Pokażę Wam, co tam jest. Mamy tam krzewuszkę, wierzbę, berberys i kolejną czerwoną azalię. Z drugiej strony rododendron, który pięknie kwitnie. Później tutaj jest magnolia, którą widzieliście już na poprzednich filmikach. Trochę ją poprzecinałem. Tutaj azalię, azalia pomarańczowa, która przepięknie pachnie. Obok niej rododendron, znowu azalia, a nad nimi góruje wiąz holenderski. Tam jest brzoza, idziemy w tamtym kierunku. Będziemy patrzeć po kolei, będę Wam mówił. Tutaj mamy rododendron biały, za nim fioletowy. Tutaj berberys, pierisy dwa, kolejna azalia. Tutaj mamy dereń na pniu, no a pod nim małe azalki. Tutaj przy tarasie lilia, czosnek, werbena patagońska i trawa stipa. Tu jest azalia, a tutaj uprawy pomidorki, sałaty i papryki. Tutaj kolejna azalia pomarańczowa. Tutaj ten mały to jest berberys.
Kolejna azalia czerwona. A tu mamy juki, które później oczywiście pięknie będą kwitły. I z tyłu za jukami mamy funkie. Cztery rodzaje miały być przesadzone dziś w tym roku, no ale niestety nie zdążyłem. Ale coś, co się odlecze, to nie uciecze. Tutaj z budeczki wyskakują małe sikorki. Nie wiem, czy się uda coś uchwycić, ale na pewno słychać, widać tą jedną tam w środku. Już niektóre opuściły budkę. Nie, no jak ona mnie widzi, to od razu nieruchomieje, ale słychać, jak rodzice ich nawołują. Także zobaczymy, czy sobie powyskakują. Pewnie nie uda się tego uchwycić, no ale trudno, musicie mi wierzyć na słowo. Było tam siedem czy osiem młodych. Z tyłu dokładnie to samo. Tutaj mamy złotokap, który już pokazywałem w wcześniejszym filmiku. Idziemy zobaczyć warzywa. Tu jest tunel, zaraz go otworzę. Tutaj na stojaku zaczyna piąć się groszek. Ogórki w środku, na zewnątrz kalarepa. Musztardowiec pięknie rośnie. Por, cebula i czosnek. Tutaj mamy papryki, fasolka i domek murarek, który już, w którym już jest cicho. Już praktycznie nic się nie dzieje. Murarki zrobiły swoją robotę. A tam czarna porzeczka. To wszystko z ogrodu na dzień dzisiejszy. Chodziło mi głównie o to, żeby Wam pokazać, jak kwitną azalie i rododendrony, żeby pokazać Wam wiąz holenderski i żeby pokazać ten piękny buk. To dzięki, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Was to nic nie kosztuje, a mnie to pomaga. Możecie też zasubskrybować kanał, Wam to nic nie przeszkadza, nic Was to nie kosztuje. A dla mnie to jest zawsze wartość dodana. Dziękuję, na razie, cześć.